Hej, partacze!
Ahoj, kapitan Hals Molo, zapraszam na czwarty odcinek programu Mazurscy Partacze. Dziś w programie Węgorzewo. Podczas zmiany stanowiska przy kei sternik zapomniał, że przy brzegu jest płycej. Doszło do zahaczenia mieczem o dno jeziora. Przy takiej kolizji może dojść do trwałego skrzywienia miecza. Na szczęście prędkość jachtu była niska, więc nie doszło do tej uciążliwej w naprawie usterki. Przypominamy, miecz w górę na płytkiej wodzie. Samodonos, użytkownik Bayer in the City zamieścił vloga na serwisie YouTube, w którym pokazuje swoje potknięcia. Najpierw demonstruje, jak zerwał Lazy Jacka.
O kurwa!
Później dzwoni do bosmana, by zgłosić awarię silnika z powodu niezainstalowanej zrywki.
No jest jakiś przycisk, myślałem, że to jest klakson, ale w ogóle mi do głowy nie przyszło. W ogóle mi do głowy nie przyszło, że przecież tu jest zrywka.
Pamiętajcie, aby poluzować Lazy Jacki przy pracy grota oraz o tym, że zrywka musi być zainstalowana poprawnie, aby uruchomić silnik. Sztynort, nielegalna urynacja w przystani. Upominamy, by w kieszeni zawsze mieć 2 złote przygotowane na lokalny szalet. Mikołajki. Sternik zlekceważył silny wiatr wiejący w kierunku nabrzeża. Podjął próbę wyjścia z kei bez opuszczenia miecza, co poskutkowało kolizją z trzema omegami naraz. Jeden z załogantów zdecydował się na abordaż, co nie przyniosło dużego rezultatu. Przy tak silnym wietrze w kierunku nabrzeża kapitan powinien skierować dziób jachtu na wodę jeszcze przed oddaniem mooringu. Ponadto powinien wydać komendę częściowego opuszczenia miecza w celu uzyskania większej sterowności. Mikołajskie. Motorowodniak zapomniał o zasadach pierwszeństwa i znalazł się prosto pod dziobem białej floty. Reakcja na sygnał dźwiękowy pozwoliła uniknąć kolizji ze statkiem wycieczkowym. Strach pomyśleć, że sternik nie wie, że biała flota ma pierwszeństwo, może nie zauważył 35-metrowej jednostki. Jezioro Boczne, bezwstydne makarony.
Do you like spaghetti? Yes, I do.
Na jeziorze Nidzkim bez zmian, motorowodniacy naruszają strefę ciszy. Zakaz używania silnika nadal obowiązuje, nawet jeśli płyniesz powoli.
Obecny sezon wydaje się być równie obfity w partaczy co poprzedni. Oznacza to tylko tyle, że czeka nas jeszcze wiele pracy, by całkowicie wyplewić partactwo na polskim śródlądziu. Zachęcamy więc do rozpowszechniania naszych treści oraz jak zawsze przesyłania nagrań na nasz adres mailowy partacze48@gmail.com. Mówił dla Państwa kapitan Hals Molo. Życzę stopy wody pod kilem.